Już wkrótce, tylko w R M F Maxxx będziecie mogli wygrać między innymi unikatową super bluzę, którą przetestowaliśmy na różne sposoby. Pomieści nawet dziesięć osób. Jest przyjazna dla zwierząt. Dzięki niej można odpłynąć, a nawet latać. Niebawem rozdamy wam też sto oryginalnych strojów woźnej. Ale to nie wszystko. Drugie tyle zawieziemy osobiście do szkół, a do każdego stroju doszyjemy złoty guzik. To będzie outfit, o który warto będzie powalczyć. W naszych nowych dresach zagramy kosmiczny, a w sumie komiczny mecz. A to tylko na dobry początek. Bądźcie z R M F Maxxx codziennie od rana. Słuchajcie i wygrywajcie. Nie przegapcie konkursów i zabaw, które dla Was mamy na antenie, ale również na naszym Facebooku, Instagramie, Snapchacie, TikToku, YouTubie, Twitterze i Tinderze. Tak, tam też mamy konto. R M F Maxxx ma najlepsze nagrody dla słuchaczy i internautów.
Hity na maksa.